Retro Moto Show w Poznaniu, jesteśmy na hali 3A podczas Retro Moto Show, także zaczynamy od pięknego różowego cukiereczka w pudrowym różu. Trochę przypomina syrenkę, piękny pojazd dla kobiety. Kierownica po prawej stronie. No i tutaj mamy polską motoryzację uratowaną przed złomowiskiem i przed przetopieniem w jakichś hutach. Całe szczęście, bo teraz możemy cieszyć swoje oko przepiękną motoryzacją. A tu mamy kolekcję przepięknych jednośladów z czasów PRL-u. Komary wszelkiej maści. Jak słowo komar kojarzy nam się źle, tak ten komar kojarzy nam się dobrze. Aż nie wiedziałem, że tyle modeli było produkowanych. Kiedyś miałem okazję nawet jeździć na komarku. No było to całkiem przyjemne przeżycie, tak można powiedzieć. A tu proszę bardzo, pogotowie ratunkowe na Fiacie 125P. Miałem przyjemność odrabiać służbę wojskową i właśnie przez 2 lata takim jeździć. No i to było bardzo przyjemne wspomnienia. Tak, dokładnie takie nosze były na wyposażeniu tej karetki, ale takiej ładnej pani doktor tam nie było za naszych czasów. Proszę zobaczyć, jak mamy pięknie wyposażony gabinet. No a wszystko autentyczne. Tak to kiedyś wyglądało. Jak teraz macie 18, 15, 25 lat, to zobaczcie, przypomnijcie sobie co niektórzy, jak to kiedyś wyglądało, bo to są takie fajne, prawdziwe, oryginalne obrazki. Także na targach Retro Moto Show nie tylko motoryzacja, ale też fajne inscenizacje dawnych lat. Oczywiście nie może zabraknąć ogórka kiszonego i miryndy, no i oczywiście żytnie, bo jak żeby inaczej. Piękny tandem.
Tak, a my prywatne jakieś.
Tak, takimi rowerkami się kiedyś jeździło. Wigry, składak, jubilat.
Hala numer 3. Już dzisiaj w piątek mamy duży ruch. Jutro będzie pewnie jeszcze więcej, dlatego ja przyjechałem w piątek, żeby móc się swobodnie poruszać tędy, ale i tak jest sporo ludzi. To jest, przypomnę, hala numer 3A, gdzie w większości mamy auta z czasów PRL-u, polską motoryzację, zagraniczną motoryzację. Auta z historią i z duszą. Auta, które o czymś mówią i o czymś świadczą.
Wyszło jak wyszło. Tak. To nawet powiem Ci, poszło bardzo sprawnie, nie spodziewałem się.
Tutaj się zapoznajemy z techniką polerowania, szlifowania na mokro, na sucho, techniki lakiernicze. Jak chcecie się czegoś dowiedzieć, to czemu nie? Zapraszamy. Przyjeżdżając na Retro Motor Show, weźcie sobie wygodne buty, bo naprawdę trzeba będzie się nachodzić. Ale to sama przyjemność robić kroki. A tu mamy Mustanga przygotowanego do renowacji, do lakierowania. Polska ponoć słynie z renowacji. Wiele osób mówi, że jest to robione na wysokim poziomie, właśnie w polskich warsztatach, u polskich mechaników. A tu przepiękna korweta. Aż miło popatrzeć. Tu chcę Wam pokazać coś bardzo ciekawego. Auto szerokości no ponad 2 metry, aż się nie mieści w kadrze. International, ale co stoi na pace? No zobaczcie. Stoi poczciwy maluch, ale z trzema osiami. Ktoś go tak przerobił, że wygląda jak mała amfibia. Fajnie, że ludzie mają takie pomysły, fajnie, że chce im się robić coś takiego. No to jest przyjemnie spędzony czas w garażu. No, robi robotę.
Jakie kiedyś były zgrabne przyczepki robione. Akurat to jest przyczepka do miniacza, do klasycznego mini, a przyczepka, w której nawet widzę jest zrobione siedzisko dla teściowej. No i klasyczne mini. Piękne auto. Uwielbiam. To jest to. Mały, niepozorny diabełek. Zapraszamy. Retro Motor Show w Poznaniu. Jest co zwiedzać.